Cześć, witajcie w pierwszym odcinku First Looka z The Sims cztery, First Looka albo First Play, taki to będzie dla mnie. Ten pan, który właśnie przed wami stoi, wstydzi się wam pokazać, haha. <laughs> Zaraz go zobaczycie, ale obejrzyjcie sobie jego domek, jaki ma piękny. <laughs> Nie no, żartuję, nie będziemy oglądać. Zresztą zobaczycie. Dobra, <clears throat> no to poznajmy naszego Sima. Mam na razie e, włączoną pauzę, bo no wiecie, ja jeszcze nie pogrywałam z życiem, zrobiłam mu tylko dom. Jego stworzyłam, stworzyłam mu też dom. O, akurat ma zamknięte oczy, pewnie chce mu się spać. <laughs> I tu mi jakieś samouczki wyskakują i tak dalej. No ale dobra, przejdźmy do tego życia w końcu. Jest niedziela ósma rano. Hej, gdzie ty lecisz? Aha, idziesz dom obejrzeć, tak? Okej. Ojej, kurczę, muszę obniżyć ścianę. Tak, idzie się odlać. Dobrze. Sam będziesz robił. Umyj ręce. Zobaczmy, jak myjesz ręce. No pięknie myjesz rączki. I co teraz zrobisz? Nie przedstawiłam wam go. On się nazywa Emil Jeziorak. I właśnie idzie na komputer y, grać.
Gone, Flurba, Zamzo.
Co to za gra? Zdobyta umiejętność grania w gry wideo. Emil może dalej rozwijać swoje umiejętności, korzystając z komputerów, tabletów, zestawów do gier z czujnikiem ruchu, a nawet ze swojego telefonu. Ale on chyba nie ma telefonu. Tylko zmień strój i uprawiaj jogging.
Oh, ah, oh,
No tak, bo patrzę troszkę. No tak to nie grałam w ogóle. I co, będziesz tak grał, tak? A wiecie, ile mnie kosztował ten dom? <laughs> Masakra.
Irma Pliff.
Zostało mu pięćdziesiąt trzy simoleony, jak widzicie.
Gone, Zamzo.
Mm, zrób coś pożytecznego, co? Wybierz się do muzeum.
Ah. <laughs>
Tak, bo ma aspiracje z Sim Renesansu. Dobrze, zaraz znajdziesz pracę. Okej. Czyli tak, znajdź pracę. No, szukaj pracy, a nie obijaj się. Mam ci to skasować, tak? No, chłopie. Piękny pulpit. O, mm, kulinaria. Mm.
Mhm. piętnaście simoleonów za godzinę od szesnastej do pierwszej nocy. <gasps> Dobra, mamy tak, kulinarną, tajnego agenta, literacką, rozryw, rozrywkowa, przestępca, guru techniki, malarz i astronauta. Ojej, fajnie. Tylko że tak. Malarz może nie. Przestępca też nie, bo to do niego nie pasuje. Ja bym zrobiła z niego kucharza albo astronautę. Czekaj, dwadzieścia sześć simoleonów za godzinę. A od ósmej do siedmiu. Długo. Hmm. No dobra. Niech będzie astronautą. <laughs> Stażysta. Okej, ale nie wiem, gdzie to jest i tak dalej. <laughs> I zamknij. I co teraz? Aha, do muzeum. Żebym ja wiedziała, jak to się robi. A co w tej sieci masz, co? Hmm. Szukasz domu? Ja ci ładny zrobiłam. Dobrze, no to może gotuj, tak? Hmm. Sałatka ogrodowa? Tost z serem. Dobra, niech będzie tost z serem. A dla niego tylko. Sam mieszka, więc niech idzie to zrobić. Do muzeum i później chcesz przyrządzić posiłek. Znaczy nie później, teraz przyrządzasz. O. No. No ale się śmieję. O, już? Mhm. Super.
Kiranga.
Sprzątnij.
Uh, Plogum Kiranga.
Tak, tak, posyp sobie. To był pieprz czy sól? Tak nie patrzyłam dokładnie. A gdzie jest twoja simologia? Nie, nie to. No, jedz to. Znaczy, nie wiem, czy jesteś głodny. Um, statystyki? Przygotowane posiłki, wzięte prysznice, pocałunki, przerwy na toaletę. Mm. Bara, bara. Posiłki, syn. Rany. W ogóle jak budowałam dom, to myślałam, że ja nie gram w ogóle w Simsy, wiecie? O, tu są potrzeby, tak. A nie jesteś taki głodny. Hm. <laughs> Ale to dziwnie wygląda. A, towarzystwo, chcesz porozmawiać. E, dobra, jeszcze sobie przejrzymy twoje wyposażenie, w którym nic nie masz.
Rasho!
Co ty wyrabiasz?
Co on zrobił? Czemu tego nie zjadłeś? Aha, bo już dalej. Kurde, przyzwyczaiłam się, że w górnym lewym rogu są wyświetlane te wszystkie yy, te yy, no, interakcje. Związki. Umiejętności. Dobrze. No dobrze, dobrze. Dobrze, już. Po co mi tyle wskazówek? Ojej. Ojej. Mm, kursor myszki. Jesteś brudas. Tylko mam nadzieję, że bierzesz prysznic, a nie się kąpiesz. Czy on poszedł się kąpać? A, ale szybko mu się woda nalała. <laughs> Dziwne. Właśnie dlatego wolałam, żeby Simowie mm, brali prysznic, bo był szybszy. <laughs> Ale mam minę. Aha, już za późno. Dobra, następna wskazówka. <laughs> Ale on już sam to wziął. <laughs> Sam to wziął. <laughs> Mm, no, dobra. Dobra, tak, już patrzyłam. Yy, tak. Co, co, co? Simowie mają simolony, za pomocą niektórych można kupować nowe obiekty do domu oraz płacić za niektóre zajęcia. No i co? Mm. Aha. No to chciałam zobaczyć właśnie. Cele. Ocena kariery. Okej. Jaki trening? Mm. Czyli masz się sportu uczyć, tak? A, z trzema simami. O, czekaj, czekaj, tu jest jakiś... Idzie. Yy, przyjazny. No dobrze. Wojciech jest spięty. Ale idzie. <laughs>
Ah, so so.
O, Susu.
Ah, <laughs> Bobsone.
Um,
Brunable Bave.
Sztuka z ręcznym brzęczykiem, takie dwójce było.
Off Boimel. Albo Yorib Tunba.
Więcej opcji. Przyjazne.
Ka Patharjum. Mablaf.
O, entuzjazmu się kosmosem. A to to kto?
Batanabe. Merkit Kaboy.
Jak to się nazywa?
Rune.
Summer Holiday.
Chalub.
O, masakra.
Slumpkin Josie.
Danuta Wichura.
Kanika.
Kajun.
Shwabi?
Baldra Amaga Jagorg.
No.
Suflo.
Yes!
Yibs.
Dam ci, żebyś yy,
Oh,
York.
rozmawiał o
Duokapeu Rubal.
kosmosie.
Barsip Neebs.
Tilsg.
Orsoy Sibu.
Baruda.
<laughs> Ah, Yikla, Yikla.
<laughs>
Babwa.
Huh?
Sponge and Azul Yaga.
<laughs>
Huh?
Grabna.
<laughs> Jasa.
Tak, cieszę się. <laughs>
Uh-huh.
Hispa Navar. Skooma Tube.
um,
Chilo Zabor.
dużo tych simów tu chodzi.
Narp.
Jeszcze nic nie przeczytałam.
Off Boimel.
<laughs> Ja nie mogę.
Albo Yorib Tunba.
Yoga. Ooh. Ah.
Hibao.
Um,
Fredoy Yabiba
Niborf, huh?
a ty co?
Squadza.
Noah.
<gasps> To jest Dina?
Cobble Maria.
Możesz ją przywitać.
Gupkiyemp.
No nie, bo ona ma ciebie gdzieś. Przecież ona nie jest podobna do siebie z dwójki nawet.
Yazib. <laughs> Bimbus.
Fwib Joss.
Czy ona jest do siebie podobna?
Soba Adam Numif. Sheeb. Trixto Quabunsta.
Ish.
Ma krótkie włosy strasznie.
Raumo Ifna.
Tamta Dina miała takie do łopatek?
Vanik.
Clerks.
Berfa.
Chyba?
Tifu.
Nie, może do ramion.
Neeb, Neeb. Upde.
Huh.
Wipsto.
Dina jest pogodna, a on?
Felzen Creche. Huh.
Wojciech jest spięty.
Krez Wrong Borb.
Sabara?
Kuzip! Huh?
Dina mnie nakręca.
<laughs>
No to patrzy.
Yeah.
O!
Narch.
Aktywna.
Uh, freaky yibs, freaky yibs.
A ty co?
<laughs>
Borowik.
Oh,
A wy co, chcecie dołączyć do rozmowy? No okej, to sobie rozmawiajcie.
What? Ah, Nopsa.
Zaraz, z trzema simami, to jeszcze z nią.
Benib Nitva.
Przyjazne.
Bamel.
Yibs.
Guma.
Tak?
Yeah,
Zaraz.
Turip.
Nibs.
Ooh, Yibs.
A tak, przyjazne i entuzjazmuj się kosmosem.
Banana.
Ah, dag dag.
Yeah, Growl.
Gel?
Droga Melpunka.
Uh. uh Zarps!
You.
<laughs> Scheiben.
<laughs> Pema.
Przyjazne. <clears throat>
Ah, Sul Sul. <laughs>
Frigna.
Mhm.
Sewegnos Pogan Zahara.
Ty też dołączysz?
<laughs>
Garza! Garza!
Więcej opcji, przyjazne, entuzjazmuj się kosmosem.
Vobi Nurks.
Brune.
Gelbador. Dampsagar.
Ty mi tu nie gadaj o gadkach.
Yithru.
<laughs>
Oh.
Brohare Azig.
Ah.
Yatafeb Karangi.
Zastrzyk energii, o rany.
Balafoy Camus. Awavine. Gelbador. Damsa Garbi.
Hej!
Bina Garza Fwib.
A, słuchasz śmiesznych historii.
Ah, Vula Shaka Teeth.
<laughs> Kapuna.
Bejelja.
Sigluna.
Jeszcze tam możesz pytać.
Ah, me ploy.
Ah.
Czemu ona ma takie imię, nazwisko okropne?
So. Kajun.
Linu?
Baldra Amaga Jagorg.
Yonk?
Mm.
You.
<laughs> Ale tu się...
Station.
<laughs> Wszyscy zaraz się tu zajdą i będą gadać.
Yibs. Yibs. Tombra.
Jest.
Ah.
Yazib. <laughs> Bimbus.
Bretna.
Znasz tamtą? Tak.
Mubajong. Oh.
A jaka ona jest?
Durkumsepna.
Flirciarska.
Brange. Merge.
To z Diną sobie porozmawiam.
Rangy.
Zderz się biodrami.
Gushal Bretna.
Parodiuj innego Sima.
Clay.
Oh, New.
<laughs> Pebble
Przyjazd.
Vibane.
boy. <laughs> Oh.
Mm, jakie to są jeszcze opcje? Zapr?
Smintina.
Huh?
Huh?
Ale ja chciałam zobaczyć gdzie.
Droba.
Okej. <laughs> Okay. Nieważne. Yy, do muzeum chciałeś iść, żebym ja wiedziała, <laughs> gdzie jest to muzeum. O ja. Tak to jest, jak się pierwszy raz gra. Steruję z życiem. Tu? Mm, tam coś pisało, ale coś miejskiego, ale nie wiem do końca co. O Jezus Maria, nawet nie ten. Nie wiem, ile nagrywam, nie chciałabym długo. Ale jak była ósma u tego... Zaraz była niedziela ósmej. Dobra, już wiem. Miejskie muzeum. Okej, porozmawiaj sobie z nią.
Ah, uh-huh. <laughs> Are you Tama?
Poznaj.
Zombo Yelbs?
Hm, ale się ustawił.
Mm. Una Narka Naps. Uh, Karoon.
No to już wiem.
Watso.
No i co z tego?
Watso. Fish.
O, charyzma.
Yatafeb Karangi. Uh, Fibweni Dopsu.
Ooh.
Wib.
Super.
Gelbador.
No ja to jest chyba muzeum takie rozbawione.
Vinakapa. Janib Shroff.
Ona też jest rozbawiona.
Babos Spilurf.
A to to kto? Adam Nowak.
Phinia Pafim. Scoompa. Watanabe. Nistivi Flina.
Okej.
Huh, so.
Shelsh. Sigluna Payun.
Eee, rozmawiają o muzeum pewnie.
Snivara Watanini.
Dobra.
Lamina Akin.
Jeeves Zapula, huh?
Um, jakie masz potrzeby?
Ondaba Glaffy.
Co ona robi?
Shunka Bwapso.
To ty masz telefon? <laughs> Ale przez niego przeniknął, widzieliście? Ej, skąd ty masz telefon?
Ah.
Hmm, dziwne. <laughs> Uciekła.
Eh.
Fasu.
Eh, eh.
Wajino Lola.
Eh.
Ale goofy.
Swarpa Katsuni. Gratza Skansis. Galpa Fateb.
Oh.
O, jakieś dziecko.
Enopa Kampe.
Dominik Nowak.
Gorg Luxem.
Już chcesz robić sobie wrogów?
Ah! Oxa.
<laughs> Move Tubba Dubby.
Filpa.
O.
Shursanitva.
<laughs> Zaproś na nieistniejący przyjaciel.
Ondaba Glaffy. <laughs> Shunka Bwapso.
Nie, no dobra, nie.
Karenzi.
Już nie będzie taki okropny dla nas.
Quasanex Nurchel. Squaz Nurska. Wabara Zimre.
Jesteś głodny trochę.
Sharif.
Dobra, co możemy porobić tu?
Shamo. Tarbe. Shabade.
Weź już idź od nas.
Genuix Flang. Sabe. Domada.
Plemis Yisib.
Dobra, weź idź od niego. O, Dina tu wróciła. Podejdź tu. A, można podejść z kimś, okej. Okay. Rany, ale to dziwnie wygląda. O, czekaj, bo tu jest jeszcze jakaś Agnieszka.
Aru.
Nie, nie idź. Okej. Co tam masz jeszcze? Szczęśliwy. Czuję się dobrze.
Sul Sul.
Co tam było?
Yaza.
Dobre wibracje.
<laughs> Bimbus. Uh-huh. Ha ha.
Uciekła od ciebie. O. Nie, usiadła sobie.
Wograchop?
<laughs>
Możesz też usiąść.
Warba. <sighs> Kisana. Wamberg. <laughs> Yashna Bipid.
Przynajmniej coś są te simy, simy mogą więcej rzeczy robić naraz na przykład.
Yabano Darza. Good joy. Golargastumsa, yef?
Zapytaj, jak minął dzień.
Brush. Tedu.
No, siedemnasta, więc możesz zapytać.
Walacharb Suza. Zombo Yelbs?
Gulpa.
<laughs>
Jeszcze mi powiedzcie, czy rozdzielczość jest dobra, bo tak, nie wiem.
Bipasam. Ishiroy.
Dobra, przyspieszymy trochę.
Subi Whip.
Zarde Yal Libshigo.
Trójka.
Nilza.
Wow, ale przyspiesza.
System. Yarb Falka. Pica.
Dobra, nie będę tak przyspieszać.
<sighs> Oh.
Deful. Hana Harnip.
Galimpo.
Chimre Parla Dimp.
Oh, Yatavelk Shirsh.
Saya.
Tylko z nim nie flirtuj, tylko możesz
Clari
Oh,
porozmawiać.
Briha.
second A.
Galpa Limna Glenk.
<laughs>
Brush.
Pochwal szczerze?
Tedu.
Oh, Carzini.
Walacharb Suza.
<laughs>
A gdzie ty chcesz iść?
Oh, Satork.
Co ty oglądasz?
Wadisa.
A, no dobra. A to co z tą font?
Benarla.
A też możesz oglądać.
Samso. Gableep.
Oh, Uh-huh.
Dobra, wiesz co? Skoczyłbyś do toalety może. Nie wiem, czy tutaj. Jak nie tu, to... Dobra, zobaczymy. Czy dobrą toaletę wybrałam.
Slip.
I na razie na tym pierwszym dniu skończymy, wiecie, taki troszkę niewypełny, ale trudno. Dobra, dobrą toaletę wybrałam, więc okej. Ona tam siedzi dalej.
Uh.
<laughs>
Oh.
mm, co tam jeszcze ci brakuje? Głodny, trochę zabawa. Mm, idziemy na górę, co to jest ciekawego? Co tu można robić? <gasps> Można się zdrzemnąć w muzeum? To kto to jest? To jest Nina? A to jest Don. Nie mówcie, że tak. Nie. Jakiś Kacper gracz. Tu jest Dina, tu jest Nina. Czekaj, jeszcze Niny nie znasz. Nie znasz. Dziwnie ta kamera chodzi. Na tych piętrach zwłaszcza. Kurczę, no. Dobra. Idź się z nią poznać. Głos wam wzięło, czy co? Nie, to jest jakaś inna. A, to jest matka niby, Katrina. W dwójce ich matka miała na imię Hortensja, nie Kar- Katrina. Ej, w ogóle nie słyszę, co oni mówią. No teraz niby.
Shisna.
Nie wiem, im bliżej, tym...
Oh, Bisha.
Ach, dobra. Mm, więcej opcji. Dobra, na razie nic.
Jessene. Pepto.
Dobra, pójdziemy stąd i lecimy do domu. Jutro czeka nas praca. Ja w sumie jest dwudziesta. Ale jasno jeszcze. Ale fajnie. Jak można daleko? O, zaraz. Nie, bo to podróż. A, dobra, trudno. A gdzie możesz iść? Może kogoś odwiedzić jeszcze? Albo iść do parku? Albo do, no, na ten drugi świat, a za zdrój. O czym? O granych rodzin. <laughs> Aha, zero granych rodzin, sorry. Jedna grana rodzina, no czyli ta, bo na razie jego tylko stworzyłam. Mm, to, to jest księgarnia czy biblioteka? Aha, biblioteka, okej. Siłownia, tu mamy klub nocny. <gasps> Możesz iść do klubu w sumie. No. No, hej. Jak ja mam to zrobić?
Aha, dobra, muszę tak wcisnąć. Siedmiu simów mogę zaprosić. Nie no, dobra, niech idzie sam. Ale nie musi iść z nimi. Ale już pierwszego dnia tyle simów poznał, hehe. No. W ogóle wiecie co, ogram trochę inną rodziną, bo, bo tak trochę dziwnie się czuję, że jestem taka nieogarnięta i w ogóle. Strasznie nie lubię tych ekranów ładowania. Ciekawa jestem, co będzie z dodatkami. Pewnie jeszcze dłużej będzie, będą chodzić. Będą chodzić dodatki, tak. Simsy będą mm, chodzić wolniej pewnie i tak dalej. Możesz tu coś zrobić. A możesz sam stańczyć za barem? No tak. Tu jest jakaś dziewczyna.
Mm.
Alicja. Co tam chcesz? Słuchaj bluesa.
Yeah.
Sula.
Yeftime Abasa.
Yazif. <laughs> Bimbus.
Tak, i od razu wszyscy, co tu przyszła?
Skansus.
Nina tu chodzi za mną, <laughs> śledzi mnie.
Dum Club. Barpasa.
Dad.
Soul.
Wef Wemp.
No.
Can
Ah,
Usiadłeś i
Lima.
Sul.
rozmawiasz z, z nią,
Simba Kriko.
Samba.
a ona już
Shamabu.
Uh-huh.
Taramu.
e, rozmawia o takich sprawach.
Yibs.
Corbin.
Stambra.
Rick.
Whiff. Panayush.
Olava.
Arbovinia Quar. Jabba?
Lissarak.
<laughs>
Plana.
Oh, Wavine.
A ten to kto?
Lerna.
Travis.
Cool.
Parazimre.
Beta Wexa? Uh-huh.
Pinaru Saba.
A możesz coś zamówić? Chyba nie.
Abimo Fabrizi.
A przecież to nie restauracja.
Farble.
<laughs> Ale fajnie, że tak w sumie się zachowują.
Oh, Dag dag.
A ty skąd masz tego drinka?
Oh, oh.
A pewnie poszedł zamówić.
Ibana rig up.
Dobra, co tam się dzieje?
Ah, Bula Shaka Tweet.
Słuchasz, rozmawiasz, jesteś szczęśliwy.
Floopy. Oh, and Fora.
Mhm.
<laughs> One.
I melodia, dobra.
Money Samba Pony.
Co on chce? Zabawne powitanie, okej.
Or One Faza. Boys. Kimba Darcy. Gasha Quips. Pussy. Orb. Bisa stay.
Antoni Mucha.
Kibu. Frida Honga.
Danuta Mucha.
Vazi. Huh? Schwabi Frong Banar.
O, przyniosłeś mi?
Oh.
Sturm Garshathar.
A nie, bo to twoje.
Tharg Tharg. Zut Zut.
Misa.
Arfin.
Mogę ci wziąć?
Ah.
<laughs> Ciekawe, co by zrobił, jakby mu wziął. Nie, już wypił. O tak.
Trent.
Susu.
Dobra, co jest na górze? Page up. Um, w sumie nic, tylko toalet. Dobra. Skoro nic nie ma ciekawego. Hej, hej, co się dzieje? Głodny jesteś? Tak myślałam.
Kenneth.
Zamów drinka, okej. Jak ci to napełni głód, no to możesz sobie zamówić.
Vipola.
Fajnie to wygląda. Rany. Z kim tam rozmawiasz? Z tą? Emila? Emilia, sorry.
Yeftime Abasan.
Co tu mi pisało?
Ah, <laughs> Yanabi.
Fina.
Aha, można zobaczyć. <laughs> Ci to jest fajnie.
Merkid Quinofa.
Wanshupaza.
Yips.
Oh, Limbo.
Blefko.
Scumage.
Shari.
W sumie ta czwórka nie jest taka zła.
Lohane Colical Espa Scoob.
Myślałam, że będzie gorzej. Wiecie. Trochę mnie przeraził ten brak kreatora stylów. No i jeszcze jakieś inne tam rzeczy, no ale ogólnie
Thara Gorsoy. Smeba.
jest spoko.
Yip.
Ale co, musiałeś sobie pójść po to, czemu on ci nie podał?
Arbovinia Quar. Jiba?
Co to ma być w ogóle?
Klana.
Ah, Mubna.
Flurna.
Grabna.
W ogóle takie sterowanie jest dziwne.
Uh, Kelzoheen.
Trochę.
Wenafub.
Jongi.
Oh, hooray.
Uh, Queen Vero.
<laughs>
Uh, Tispana.
Normalnie Simy mówią więcej niż ja, <laughs> bo ja nie wiem, co powiedzieć.
Lefte Bangator. Fredoiba Fala Yadim.
Mimlet Sabricia.
Samson
Rozmawiasz?
Kappa
Lar.
Wiesz, że jutro cię czeka praca.
Scansis.
Oh, Jarvin DeCool.
Będziesz musiał wracać.
Edge Trasa.
Dobra, napełnij sobie ten głód.
Uh-huh.
Trochę przyspieszę.
Thara Gorsoy.
Blah, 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 blah.
Jeffina Ina Pelka.
The Storm of Flame.
I jak już skończysz, to...
Huh?
Już skończyłeś?
Women.
Noosh noosh.
Brenna.
Dobra, no to lecimy do domu.
Hana.
Idź do domu.
Ya.
Będziemy cię śledzić. <laughs> Okej. <laughs> Okay. No. I teraz nasz Emil położy się spać, a ja skończę już odcinek. Pewnie jest już bardzo długi. <laughs> No, i te ekrany ładowania okropne. W ogóle będę musiała sobie tą muzykę zmienić. Wiem, że jesteś nieszczęśliwy. <gasps> Nie, rozczarów, yy, rozczarowujący drink. Smakosze lubią naprawdę inspirujące drinki, ten do nich nie należy. O, biedny. Dobrze, że wiesz, gdzie masz łóżko. <laughs> No. Dobra, to się połóż spać. Tak, wsuwaj. Dobra, pauza, bo... <laughs> Ale fajnie wygląda. Dobra. Obudzę cię rano, nie martw się. Pójdziesz do... Pierwszy raz do pracy. Musiałam wszędzie te same lampki <laughs> wstawić. Bo biedny ma tylko pięćdziesiąt simoleonów. Dobra, już kończę um, ten first look, first play, ale w ogóle to mam zamiar zrobić tego serial, <laughs> nie wiem, jak to przyjmiecie. No, jak mówiłam, to pewnie jeszcze pogram inną rodziną, żeby nie być taką, mm, no wiecie, <laughs> nieogarniętą. Dobra, no to na razie tyle i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!